Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj znowu będzie o Heroes of Might and Magic Olden Era. Oczywiście, że tak, premiera Early Accessu coraz bliżej, bo to drugi kwartał, przypominam, każdy dzień nas do tego zbliża. I powiedziałem, obiecałem sobie i może poniekąd wam, że będę lizał każde jedno info, jakie tylko uda mi się zdobyć, znaleźć, przeczytać lub po jakim zostanę poinformowany. No i ptaszki ćwierkały, troszeczkę ćwierkały, wyćwierkały, że zmianie troszeczkę uległa strona ich na Steamie. Więc sobie to ładnie tutaj wszystko przejrzymy i zobaczymy, co nam się uda rzeczywiście tutaj znaleźć. Czy zostałem oszukany, czy też nie. Heroes of Might and Magic Olden Era to wiadomo. Myślę, że możemy zacząć szukać sobie tutaj, w tych zdjęciach i filmikach. Mamy filmik, nie pamiętam, czy to jest chyba zwykłe intro, ale zobaczymy. Może inne. Nie wiem, jak to będzie z głośnością w ogóle. Astrologowie przewidują. O, znam to intro. Moje intro ściągnęli. Zobacz. Poczekaj, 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 bo tu mamy... Dobra, to chyba znamy. To chyba znamy, to jest spell, ten spell widzieliśmy. Undeadzi, tutaj świątynia, jasne. Kurde, za szybko, co to jest? Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Troglodyci, to wszystko było, tego gościa widzieliśmy, tą widzieliśmy babkę, to jest świątynia, nie? Temple. Tu jest ten rycerz, to jest... To nie jest Black Dragon, tylko to jest Cave Dragon chyba, albo Ashen Dragon. Za szybko to jest wszystko. Przecież to klateczka delikatnie, to nie zdążę zobaczyć, co to jest to. A, widzisz, znalazłem coś nowego. To jest Fairy Dragon, Fairy Dragon był. Pokaż, pokaż. A, to jest ta. To jest tego trzeciego poziomu. Teraz była. Film robiłem wczoraj na ten temat, na recapie Dungeona. Okej, to jest gościk, dobra. Mapa świata. Za krótkie są te klatki. Nic stary nie będziemy w stanie tutaj nowego zobaczyć. No, pauzować to sobie mogę. Okej, Necropolis, Dungeon. Jezu, za głośno to jest. New Strategic Time. O, jest, widzicie? Jest nowy sukinsyn, druid. Druid z grzybami na plecach. Już go widzieliśmy wcześniej, ale nie widzieliśmy go chyba zanimowanego jeszcze w ogóle. On był tam na grafikach. Się gdzieś przewijał. Tych pierwszych, czekajcie, jest jakaś anima... No se stoi przynajmniej chłop, nie? <laughs> Dobra. To jest nowy ziomek z tego lodowego zamku. Lodowy zamek, przypominam, ludzie, którzy byli na evencie CD Action, zorganizowanym przez CD Action w chaosie, mogli sobie zagrać i przetestować ten zameczek. Zazdro. O, tu jest driada. Tutaj jest driadka, fajna. Znaczy, to driada chyba jest, nie?
Przecież ja jak czytam Driada, to mam zawsze wizję Driady z Warcrafta trójki, nie? Czyli tego takiego na czterech kopytach. Centaurowatego takiego. O, widzisz, i tu jest jej ulepszona wersja, i tu jest inny druid, to jest jeszcze inny druid. Ten druid był wcześniej, ten jest podstawowa, to jest ulepszona wersja, chyba, tak bym obstawiał. To był neutralny unit. O, i tu jest meduska. Nie zasłania moja gęba? Nie zasłania moja gęba. To za moją kamerą to się nie przejmujcie, jest tam kusznik, kusznika znacie. Także whatever, to jest Fairy Dragonik. Dobra, meduska, jasne, ten aniołek. In a Realm of Might and Magic. I to jest nowa jednostka, która właśnie używa skilla, który... Nie wiemy, która to jest jednostka. Był taki ziom. A, to jest on, to jest chyba tier 7, to jest tier 7 unit Lodowego Zamku, słuchajcie. Dojebany ma design. Nekromanta, okej. Leash w sensie. Spele jakieś nowe są. Zresztą i takich nie ma spamiętanych, tym bardziej po ikonach, to tutaj nic jakby tego nie odkryje. Feniks jest chyba polepszony, jeżeli chodzi o animację. Tak mi się wydaje. I to tyle, tak? Outro też moje. Halo! <laughs> Nie no, żartuję, żeby nie było, nie? Żeby nie było. Dobra, co mamy na screenach? Poka, poka. Poka, poka. To na screenkach też się może coś tutaj będzie inaczej wyglądało. W ogóle, o, jeżeli chodzi, słuchajcie, jeżeli chodzi o to, wiecie, o grafikę, kontrast, etc., to mam info z pierwszej ręki i cytując community managera, przeczytam wam jeden zwrot. Odnośnie kolorystyki, to będzie dostępnych kilka profili saturacji, przykładem czego był nasz recap lochu z piątki, z piątku, sorry, gdzie użyliśmy innego profilu w porównaniu do revealu z grudnia. Czyli zmienia to tyle, że jeżeli coś wam się wydaje, że będzie niewidoczne, najprawdopodobniej z saturacją dla waszego tam, wiecie, gustu, wzroku czy whatever, nie? Będziecie mogli sobie to poprawić, także też bardzo fajna opcja. Oraz dodać do tego jeszcze należy fakt, że ludzie, którzy grali, uważają jednogłośnie, że podczas gry to wygląda inaczej niż jakby na screenach. W sensie, że jest czytelna, że jest turbo czytelna mapka, że jest jeszcze czytelniejsza niż w Heroesach 3. No. Dalej, screen. Loch, to znamy. Tu, patrz tu, widzu. Tu, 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 tu. Powiększ to. Powiększ to. Jakoś, kurde, głupi Steam jest. Steam nie umie w powiększanie, dobra. To jest bohaterka, czy tam, no bohater ogólnie, akurat tutaj chyba jest płci żeńskiej, jeżeli mnie oczy nie mylą, Sylwanu. Pierwszy raz jesteśmy świadkami właśnie tego, jak będzie wyglądał bohater Sylwanu i wygląda zajebiście. Wiecie, jaki to ma vibe dla mnie?
Druid z WoWa, ten, co się, ten ptak, ptaka, co się zamieniał. Munkin, Bumkin, w sensie Munkin, ale nazywany Bumkinem. Bez to poroże, takie poroże jelenia, łosia. <laughs> Jelenia, ja jestem jeleniem, łosia, łosia. Poroże łosia, jakaś to jest zebra z porożem łosia, tak to nazwijmy. A bohaterka ma w ogóle tutaj ten head, to jest jak setówka dla druida, jak Tauren, w sensie Tauren w tym fajnie wyglądał. No kurde, mega dobrze. Ale co z kolei jak się połączy kropki, może dawać do zrozumienia. Ej, skoro na tamtym filmiku widzieliśmy driadę, widzieliśmy druida, tutaj widzimy bohatera, bardzo prawdopodobne, że kolejny reveal to będzie właśnie Sylvan. Więc na ten moment, jak obstawiałem, że może lodowy, jednak Sylwana obstawiam. A jeszcze Temple, ale Temple jest nudny. Temple jest nudny. Co się tutaj dzieje? Tu mamy nekromantów. Czy bohater się zmienił? Nie sądzę. Tu widzieliśmy wszystko, co mamy po tej stronie. O kurwa. Patrzcie. Muszę tu gębę schować. Tu to jest bohater świątyni właśnie. Speaking of which, zmieniony, bo on był turbo, jego koń był chujowy. Po prostu, no sorry, ale był do dupy, bo wygląda jak kucyk przerośnięty. No nie, takie kopyta, on był goły wtedy bez zbroi, w ogóle biały rumak o takich trochę za dużych kopytach, tam za dużych stopach, nogach, racicach, jak zwał, tak zwał. Teraz wygląda o wiele lepiej, aczkolwiek wydaje mi się, że zbyt podobny jest do rycerza, w sensie ja rozumiem koncept, że to jest też rycerz na koniu i dlatego, ale to tego bym trochę zmienił, nie? Przynajmniej tą wersję, żeby się bardziej różniła. Zbroją. Zbroją bym zrobił, odróżnił, bo ten ma płaszcz taki duży, bo peleryny, bo jest bohaterem, a ten ma z kolei tutaj, no mniejszy ten płaszczyk, ma kopię zamiast miecza i ma tutaj te, jak to się nazywa? Nie fifrostle, nie firany, to takie to zwisające, nie mam pojęcia, sorry, nie wiem, jak się to nazywa. <laughs> Wybaczcie, ale no to bym, jakbym się miał doczepić, to bym zmienił, bo te rzeczywiście jednostki zbyt do siebie są bardziej, zbyt podobne. Ten na przykład, no totalnie inny, nie? To jest chyba jeden upgrade, to jest drugi upgrade, a zwykły wyglądał bez w ogóle zbroi ten koń. A to tego bym jakoś zmienił. Albo bohatera ewentualnie, chociaż bohater wygląda dobrze. Teraz, no. Dobra, tu wszystko chyba widzieliśmy, nie? 4 z 8, jeszcze 4. O, tutaj mamy za to spellbooczka tego, to jest dokładnie to, co było na tym filmiku. I tutaj też ten bohater jest widoczny. Tylko z lepszym oświetleniem jakby, nie? Bo to jest w ogóle ta mapka jest inna, ładniejsza. Ten Heros. Jeżeli chodzi o spell, mówię, ja ich nie pamiętam. W sensie pamiętam jakiegoś?
Nie, nie pamiętam. Nie pamiętam. Chociaż nie, Cave In to był chyba fajny, bo robiło takie coś, że spadał głaz i robiło się takie więzienie rzeczywiście. I żeby trzeba było zmarnować turę ataku, żeby sobie wypuścić jednostkę wtedy z tego. No. A to na spele, jak już będą wszystkie, to sobie osobny materiał też zrobimy odnośnie speli. Co się tutaj dzieje? O, to jest bardzo... Czekajcie, był ten budynek, to jest do magii tej Primal Magic. Tylko nie pamiętam, co robiło, ale to było pokazywane. To jakie drzewo dojebane. Duże jak dom Bartek, co? Wygląda. O, tu jest ten Kittelhorn. Tu jest tartak, nie, tu były surowce w tym budynku. To jest stajnia. Kurde, ładnie to wygląda. No mi to się mega podoba, no. Mega. I w ogóle to jest jeszcze wyraźniejsze na tym screenie niż na tych wcześniejszych, co były. Nawet nie screenach, tylko tych wcześniejszych materiałach całych. Dobra, 6 z 8, 7. Czy ten hive nie wygląda tutaj trochę inaczej? Właśnie, że tutaj te cienie i te światło inaczej pada? Jest przez to bardziej mroczny? Czy mi się tylko tak wydaje, czy to jest kwestia tego, kwestia zdjęcia? Bo tam, wiecie, na revealu nawet, no to mamy to ruchome, nie? Kamera się obraca i ten budynek troszeczkę jest taka imitacja jakby tego 3D. Tutaj natomiast jest statyczne. Ale wydaje mi się, że jest inny. Może tutaj saturacja też została inna zastosowana i przez to się tak wydaje. Fajnie. Fajnie. No ja fanem Hive'a raczej nie będę, bo robale, no już co podkreślam, ale fajnie. O! I tutaj mamy, tu, o kurwa, tutaj mamy nowe jednostki w ogóle. Ja pierdzielę, to jest, patrzcie, to gęby muszę schować znowu, patrzcie. Tu jest bohater lodowy pokazany. On nie był wcześniej pokazany. Skurczesyn. Nie było go wcześniej pokazanego. Może jak sobie popitalał na tym, a może... Nie, no nie było. Nie było. Poprawcie mnie w komentarzu, jeżeli był, ale wydaje mi się, że nie było. Na 90% jestem pewny, że nie było. Tej jednostki też nie było pokazane. Jakieś takie, czekajcie, są takie robale obślizgłe, przebrzydłe, wstrętne. Albo jak ten, jak forma aliena to wygląda. O, jak forma aliena. No, jakaś taka bez nóg i bez rąk. Na rumaku sobie jeździ typ. To jest Cryomancer, to jest zwykła wersja, to jest ulepszona, to wiem. Ta jednostka mi się podobała, świetny jest design tego, że ona się porusza tak jak, czekajcie, Sindel w Mortal Kombat na włosach się chyba mogła poruszać, albo coś innego, albo inna jednostka jakaś. Dobra, nieważne, whatever. To jest tier 7 raczej i to jest właśnie chyba z tej walki tam był ten atak, ta umiejka z tego kadru była wzięta, tak obstawiam. Dalej mamy co? No driadkę widzieliśmy. Tu jest driada, tfu, druid, bohater. O! I tu jest płci męskiej już. Nawet jego koń się różni trochę, bo to jest, czy to jest peleryna, płaszcz jakby zielony z liści. Tym się różni, ale też Taurena przypomina. Kurde, tu ciężko widać. I tu są jakieś dwie nowe jednostki. To jest chyba, to jest Feniks?
Czy to jest możliwe, żeby to był Feniks? Feniksopodobny, Feniksopochodny. To pojęcia zielonego nie mam, ale jakbym miał obstawiać, to też od Sylwanu coś, jakiś koń zamiast tego unicorna, zamiast jednorożca. Ale to jest mój czysty strzał, to. Bo te wszystkie jednostki tutaj są na 100% z Lodowego Zamku, te tutaj to są jednostki z Sylwanu. Na bank. Na bank. Kurde, fajnie. I to ostatni screen z tego. No, grubo, ale to teraz ja nie wiem, co będzie pierwszym revealem. Czy będzie Sylwan, czy będzie lodowy. Obstawiałbym Sylwan. Chociaż to zdjęcie, no wybiło mnie trochę z tego. Dobra, co mamy dalej? Może gdzieś coś jeszcze jest pochowane. Niedawne wydarzenia, ogłoszenia, nic nowego tu nie ma. Tutaj był reveal Hive'u, to sobie możecie zobaczyć. O, a tutaj, gdybyście się zastanawiali, dlaczego są robale zamiast Inferno, no to tutaj ten jakby devlog wam to wszystko objaśni. Jest to klarownie wytłumaczone, że to jest związane lorowo, więc jeżeli was to interesuje, możecie się z tym zapoznać, zamiast pierdolić w kółko, że nie, dlaczego nie to? No nie i chuj, tyle no. Tyle w temacie. Nie musicie grać tym zamkiem przecież. Heroes of Might Magic powraca, Olden Era nowa odsłona stronie serii, jasne, graj solo w kampanii, ok, ale nas interesuje to, odkryć świat Enro, w sensie takie streszczenie tego, nie? Skupienie, kulminacja tych wszystkich informacji, żeby znaleźć coś nowego. Nieliniowa kampania, to chyba było wiadomo, jak mi się wydaje, czy co to się odpaliło. Nie przeszkadzaj mi, jak tutaj nagrywam film. Wybieraj spośród 6 unikalnych frakcji. Tak jest. Świątynia, Nekropolia, Domena Sylwańska, no Sylwan, natury wróżki, Lok, mroczne elfy i istoty podziemia, rój demoniczny insektoidy oraz tajemnicza szósta grupa, która zostanie ujawniona najpóźniej. Dobra, mamy herb. Herb, logo, sztandar. Sztandar. O wiele epickie, bardziej epicko brzmi sztandar świątyni, sztandar nekropolii. O, widzicie, i mamy pierwszy raz pokazany sztandar Sylwanu. Bo tego na 100% wcześniej nie było. Sztandar dungeonu, sztandar Hive'a i tutaj będzie sztandar lodu. No i teraz jestem skonsternowany trochę, ale to logo utwierdza mnie w przekonaniu, że skoro mamy logo Sylwanu, a nie mamy loga lodowego zamku, no to, że będziemy mieli następny reveal, to będzie Sylwan. Dobra, chuj, stawiam Sylwan. Jak się mylę, no to nie wiem, zrobię dwie pompki, czy coś w tym deseń jako karę. Coś tutaj to za małe, żeby coś odkryć nowego w tym. I ziarno, w sensie to jest gif, nie? Zapętlony. Ale co by nie mówić, kurde, Olden Era, najładniejszy ten fog of war, jaki widziałem chyba w grze komputerowej, tak mi się wydaje, nie? Świetna jest ta animacja tego spalonego tego papieru. I do wyboru będą chyba 3 chmurki będą, jeżeli dobrze pamiętam. I na pewno będzie kosmos, taki jak był w Herosach Trójce, w sensie ładniejszy, oczywiście, że ładniejszy niż w Herosach Trójce. I co, boli cię to? Fanie Herosów, że tak mówię? Mam nadzieję, że boli.
Dobra, wybierz swój styl gry. Trzy główne tryby gry. Klasyczny, czy normalny, wiemy. Samotny bohater, czyli to, co jest na hocie teraz też modno ostatnio. I arena, Jezu, Boże mój drogi, tryb dla wszystkich, którzy pragną walczyć, wybierz bohatera, ulepsz go, wybierz oddział i rzuć wrogowi. Każdy z tych będzie miał rankingowy system i arena, ja się areny tak nie mogę doczekać, to jest tryb dla mnie stworzony. Ja uwielbiałem Hearthstone'a, uwielbiałem też areny w Hearthstone'ie grać. Bardzo mi się to do dzisiaj podoba, koncept i mechanika aren w HS-ie, bo niekoniecznie sam HS, bo tam karty są już powalone takie, że szkoda gadać. Ale to będzie tak pięknie zautomatyzowane. Jeżeli graliście, ja się o tym powtarzam, ale nigdy nie wiem, bo może jesteś nowym widzem u mnie na kanale, może jesteś w ogóle nowym widzem Heroes of Olden Era, czy tam dopiero się z Olden Erą tutaj zapoznajesz. Będzie tryb arenki, coś jak jest Arena Mode do Heroesa 5, tylko zautomatyzowane i to będzie na zasadzie właśnie draftów, pików, takich jak masz w Hearthstone'ie typ areny, lub no to jest takie trochę, jak Dotę 2 kojarzycie, no to w Docie 2 też macie draft, nie? Też macie draft mode, że macie trzech bohaterów losowo wybranych do puli i z tej puli sobie wybieracie. Tutaj będziecie sobie wybierać artefakty, jednostki, bohatera nie wiem, bohatera chyba też i to będzie tak, że jak wy macie do wyboru jednostkę, na przykład trzy jednostki poziomu drugiego, to wasz przeciwnik też będzie miał trzy jednostki poziomu drugiego do wyboru. Jak wy będziecie mieli artefakt, one też pewnie będą poziomami jakoś uwarunkowane, ale jak wy będziecie mieli na przykład do wyboru dwa artefakty jednostkę, wasz przeciwnik też będzie miał do wyboru dwa artefakty jednostkę. W sensie to <clears throat> takie zestawienie sam sobie ubzdurałem, chodzi mi tylko, że będzie symetryczne, nie? Że będziecie mieli jednakowe. Zanurz się w epickiej, nieliniowej kampanii dla jednego gracza, twórz własne scenariusze do rozgrywania, udostępniaj je innym graczom dzięki naszemu kompletnemu i inteligentnemu edytorowi dostępnemu w grze. Edytor, żeby były mody i dać jeszcze ludziom możliwość tworzenia, sprawia, że gra staje się praktycznie no, nieśmiertelna, to jest może nadużycie, ale że długie, długie lata sobie będzie żyć. Giereczka, co zresztą doskonałym przykładem jest Warcraft 3 z ich zajebistym edytorem, co by nie mówić, no to robiło studio Blizzard, to fajne studio Blizzard, nie to dzisiejsze studio Blizzard, więc ulepszaj swoje królestwo, eksploracja, strategia, przemierzaj globalną mapę, to wiemy, zarządzanie zamkiem, prawa frakcji, zapewnienie unikalność i różnorodność stylów gry. Tak, bo każda frakcja ma swoje ulubione, unikalne perki. Dwa, umiejętność klasową, globalną, jakoś tak to jest określone. Teraz już sobie tego, a nie chcę w błąd wprowadzić, ale inaczej. Każdą inaczej. Stań do boju, tradycyjne heksagonalne pole bitwy z kamerą ortogonalną, nowe mechaniki walki, umiejętności aktywne dostępne dla istot i bohaterów. Tak, każda jednostka ma aktywowalną tą umiejętność i mówienie, że ale po co to wprowadzać, bo były takie komentarze, spotkałem się z takimi opiniami, no to wiecie, tu się jebnijcie, za przeproszeniem, to jest gra strategiczna, I lepiej, jak macie możliwość używania umiejętności, do tego jest to jeszcze zaimplementowany system surowca, to nazwijmy zmęczenie, czy coś na zasadzie staminy. Kurde, nie pamiętam teraz dokładnej nazwy tego, ale sprawia, że nie możecie tym spamić co turę. Będziecie musieli sobie tym dobrze żonglować, czyli da wam to takie, wiecie, strategiczne podejście bardziej, czy użyć warto teraz, czy może za chwilę, czy może poczekać, może nie używać wcale. Bardzo dobre. O, jest matchmaking, wyniki, rankingi osobne dla każdego trybu, dopracowana lepsza rozgrywka dla fanów współczesnej strategii, przebudowana jest jej wiele poziomów trudności, zapewniając nieustanne wyzwania dla wszystkich graczy. Znaczy, no ja nie jestem targetem akurat tego, bo ja w to będę grał multi, single, no to kampanię pewnie i żeby sobie gdzieś tam poćwiczyć, posprawdzać, ale tak, to dla mnie to jest ranking, jedziemy, ciśniemy top 1 areny, top 1 samotnego wilka, albo po prostu top 1 areny. <laughs> Reszta moglibyście gdzieś tam na dnie. Komuś tam utrzeć nosa, gdzieś tam coś wygrać, ale nie muszę być na topce. Ale areny? Arena to top 1, idę po ciebie i turnieje będą wygrywam. Moja deklaracja, ok? Stań do boju, tutaj to było, nakręć się na maestro. Trio kompozytorów wraz z Heroes, o właśnie, Heroes Orchestra. To też jest ciekawe, bo ludzie zapominają, że Romero jakby też robi tutaj muzyczkę do najnowszej Olden Ery. Także wiecie, to nie jest takie, że sobie ktoś coś mówi, a spierdolimy se Heroska, zróbmy. Nie, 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 nie. To są ludzie z pasją, ludzie z pomysłem. Jest ciśnięte od początku do końca. Więc to też na uwadze warto jest mieć. Chris Velasco, a tak, to też było na tym, pamiętam. No, StarCraft 2, Mateusz Alberski i Heroes Orchestra. Wspaniały zespół muzyków, wieloletnich fanów serii. Mateusz i jego Heroes Orchestra będą odpowiedzialni za pierwsze przepiękne orkiestralne melodii skomponowane przez naszych maestrów. No i kurde, i bosko. Dobra, zajebiście, bo odkryliśmy tutaj, że Sylvan, znaczy to jest moja tylko insynuacja, że Sylvan będzie nowym zamkiem na revealu, w sensie kolejnym, ale odkryliśmy, jak wygląda bohater Sylwanu, jak wyglądają niektóre jednostki. I oraz jak wygląda bohater jeszcze Lodowego Zamku, jak wyglądają ich jednostki niektóre. No to to mnie trochę konsternuje, ale jest herb, sztandar. Jest sztandar Sylwanu, więc Sylwan to będzie zamkiem, który będzie w kolejnym revealu. Mówię to ja dzisiaj, czyli 5 marzec, jak to nagrywam, wy jak to oglądacie 6. Dzięki za oglądanie, jeżeli się podobało, standardowo kciuk lub łapa w górę, chociaż to jest to samo. Komentarz do zasięgu również mile widziany. Subskrypcja, jeżeli tego jeszcze drogi widzu nie robisz. Do usłyszenia w kolejnych materiałach z Olden Ery i innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa.